Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu tygodniowym od trzeciego do dziewiątego czerwca bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, moi drodzy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, kochankowie. Wtorek, diabeł. Środa, pięć denarów. Czwartek, wisielec. Piątek, dziesięć denarów. Sobota, słoneczko. I niedziela, rycerz mieczy. No fajny tydzień. Wieża w tle. Pamiętajcie, coś musi runąć, żeby na tym powstało coś trwałego. Trudne decyzje, niespodziewane wydarzenia. Trzeba będzie podjąć decyzję. W środę uważajcie na straty, ale jeszcze dopowiem tutaj. Ja już od czwartku, że tak powiem, luz blues. Awaria auta, awaria w pracy, brak prądu, jakieś elektroniczne urządzenia zaczną szwankować, odwołane wizyty, spotkania. Może być strata pracy, ale niekoniecznie. Raczej zmiana planów, bądź trzeba będzie jakieś spotkanie odwołać. Kochankowie, o co tutaj chodzi? Rydwan. No, gdzieś wyruszasz w podróż z kimś, kochany koziorożcu, z bliźniakiem może albo z rakiem. Tu mamy asa denarów. Duże pieniądze we wtorek. No. A w środę będziecie bardzo zadowoleni, ale z czego? Może za dużo tej, tych pieniędzy tutaj przehulacie, więc uważajcie, żeby no, tej fortuny, którą tu dostaniecie, zaraz gdzieś tam nie przetańcować. I wisielec, paź denarów, dobra. Rycerz mieczy, wieża. To w niedzielę może być coś takiego. No, przy rycerzu mieczy wieża, no to nieźle ktoś musi być tutaj nabuzowany. Zwłaszcza wodnik, bliźniak bądź jakaś waga. Dobrze, moi drodzy. Wieża. Tak jak powiedziałam, czasami ta wieża musi runąć, żeby oczyścić atmosferę w pracy, wyjaśnić jakąś sprawę, coś zakończyć, bo już wiemy, że to jest kolos na glinianych nogach, daleko nas nie zawiedzie. Prędzej czy później te struktury i tak się załamią. Wszystko o słabych fundamentach niestety ma krótkie nogi.
Ale jest to też karta, która mówi, że uwalniamy się od czegoś, że spada z nas jakiś balast, że, że mieliśmy jakiś kłopot i sobie z nim poradziliśmy. E, oczyściliśmy atmosferę w związku, podjęliśmy trudną decyzję. Nagle zostaliśmy postawieni przed faktem dokonanym. Więc przygotujcie się, że ten tydzień będzie obfitował w różne niespodziewane wydarzenia, które mogą Was zaskoczyć, bo nie będziecie na nie przygotowani. I to w tym dobrym aspekcie i w tym złym, tak? Zły na przykład, że nagle gdzieś tam będziecie w trasie i samochód powie, nigdzie dalej nie jadę, pchaj mnie, albo wołaj holownika. A na przykład pozytywna, że nagle nieoczekiwanie zadzwoni do Was ktoś, spotkacie się z kimś, z kim się dawno nie widzieliście, a chcieliście odnowić ten kontakt, że nagle na przykład, nie wiem, wygracie w totolotka jakieś pieniądze duże, tak? Szok. Burzy wszystkie struktury, które mieliście do tej pory? No oczywiście, że tak, bo od razu, no po co mamy kupować sobie mieszkanie w bloku? Kupimy sobie gdzieś tam dom za miastem z basenem. I od razu punkt widzenia zmienia się od punktu siedzenia. Dobrze, moi drodzy, co z pracą? Z pracą może być jakaś nagła zmiana, może być zakończenie współpracy, ale nagle możecie tą pracę znaleźć. Na przykład przez przypadek gdzieś tam <clears throat> w jakiejś rozmowie, nawet w taksówce. Jedziecie, rozmawiacie, że szukacie takiej pracy, a facet, kierowca bądź kierowczyni, pani kierowca. Teraz to już nie wiem, się mówi, te ministry tam zmieniają, to teraz już nie no, no ale ogólnie kierowca, czy kobieta, czy mężczyzna, to kierowca mówi, pani, a ja akurat szukam takiej osoby do współpracy, albo gdzieś tam wie, widziałem, słyszałem, że szukają takich pracowników. Więc to może, oczywiście to są takie tylko przykłady, ale mogą być takie sytuacje zaskakujące, gdzie wy w ogóle się nie spodziewacie, że nagle bach, już jest, tak? Dobrze, karta bliźniąt, karta kochanków. Pojawią się jakieś dwie ciekawe propozycje, które chcecie przemyśleć, przeanalizować. Tutaj współpracę zawodową zaproponuje Wam też bliźniak bądź rak. E, może to jest Wasz zmiennik, może będziecie razem pracować, nie wiem. Na przykład policja, która gdzieś tam razem jedzie na patrole, e, kierowcy, którzy się zmieniają, prawda? Czy to M P K, czy to jakieś inne e, właśnie taksówka, jakieś kursy, prawda? E, inna branża. Może być też taka sytuacja, że jest propozycja wyjazdu i musicie się poważnie nad nią zastanowić, no bo to by trochę właśnie, po pierwsze, zaskoczyło Was, Waszą rodzinę, no i trochę przemeblowało e, dotychczasowe życie, zwłaszcza y, gdzie być może macie rodzinę, dzieci, no i ten wyjazd nie za bardzo by pasował, ale jest pokusa zarobienia naprawdę dużych pieniędzy. To jest jakiś tutaj kontrakt super.
Te koziorożce, które mają pracę, czeka Was jakaś daleka trasa w poniedziałek, ale ktoś będzie Wam towarzyszył, więc gdzieś tam jedziecie, coś załatwiacie. Ehm, niewykluczone, że dla samotnych koziorożców jest to ktoś, kto Wam się podoba e, i szukaliście okazji, żeby jakoś zagadać, porozmawiać. I teraz, jak będziecie sobie gdzieś tam w trasę jechać, być może będziecie mogli, no właśnie, wyjść z inicjatywą. I jak miło się zaskoczycie, że ta osoba na przykład da się zaprosić gdzieś, e, też okaże się, że no, szuka partnera bądź partnerki i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Mm, karty mówią, wyznacz sobie cel na poniedziałek, trzymaj się kursu. Jeżeli chcesz gdzieś dojechać, dotrzeć, według harmonogramu. No, może nawigacja, ale nie ufałabym jej tak w stu procentach. Natomiast plan rozkładu musicie mieć i, i trzymać się, nigdzie tam gdzieś na poboczach nie, nie skręcać na jakieś objazdy, bo możecie się pogubić. Ale mówię to też przenośni. Jeżeli będziecie osobiście pilnować swoich spraw, to osiągniecie sukces. To jest też opanowanie nad wszystkim, co się dzieje wokół mnie, nad swoimi emocjami, wytrwałość w dążeniu do określonego celu, bycie liderem. Więc być może tutaj ktoś próbuje Wam podebrać jakieś funkcje, a Wy chcecie osobiście, że tak powiem, zająć się tą sprawą. Więc tutaj musicie mieć głowę pełną pomysłów, działać i nie zrażać się, jeżeli jakieś tam chwilowe komplikacje się pojawią. Uważajcie na prędkość, żeby nie płacić mandatów. Natomiast myślę, że to jest um, bardzo pozytywna karta, która mówi, że wszelkie sprawy związane czy ze sprawami urzędowymi, czy jakimiś um, sprawami prywatnymi załatwicie sobie pozytywnie. Co w związkach, w relacjach? Ktoś może do Was przyjechać, ewentualnie poznacie kogoś w związku na odległość. To Ty wyznaczasz kierunek koziorożcu, kiedy się spotykacie, co i jak, jak to dalej ma funkcjonować. Jeżeli macie romans, niektóre koziorożce będą chciały to zakończyć. Eee, dlaczego? Dlatego, że zbyt wiele Was to kosztuje, stresuje i ryzykujecie utratę prawdziwego związku, na którym Wam zależy. Ten ktoś, o kim tutaj myślicie, to jest tylko ktoś, kto być może no jest od czasu do czasu, jak akurat jesteście w tamtym miejscu, przejazdem gdzieś, bądź ta osoba jest przejazdem u Was.
Połączyło Was silne uczucie, ale jest to typowo fizyczność. Raczej bym nie powiedziała, że tu nie ma, że tu nie ma prawdziwego uczucia miłości. Miłość jest w domu, przy rodzinie. Więc koziorożce, które macie romansy, jest ktoś trzeci, zastanówcie się, czy to warto w ogóle ciągnąć. W związkach, gdzie nic się nie dzieje, tutaj będzie omawiany ten wyjazd zawodowy. No i myślę, że tutaj sobie wasza partnerka poradzi. Mówię do panów teraz, natomiast jeżeli wy, panie, gdzieś tam musicie wyruszyć na jakieś szkolenia, ewentualnie no jest jakaś sprawa do załatwienia w innym mieście, może za granicę trzeba wyjechać na kilka dni, to też sobie mąż da radę, bądź partner. Tutaj rodzina was bardzo wspiera, więc nie obawiajcie się, żeby, yy, że będzie was aż tak bardzo brakować. Bardzo szybko minie Wam ten dzień. Myślę, że wiele wyjaśni. Jeżeli potrzebujecie z kimś porozmawiać, rak bądź bliźniak będzie dobrym słuchaczem, pomoże Wam rozwiać jakieś wątpliwości bądź właśnie podjąć decyzję. Jeżeli rozmawialiście w sprawie pracy, tutaj ktoś musi się zastanowić, tak? Prawdopodobnie Wy, no i wydaje mi się, że podejmiecie tą pracę. Diabeł i as denarów jest to szansa zarobienia bardzo dobrych pieniędzy. Natomiast zwracajcie uwagę, co jest zapisane w umowie. Przy diable może być jakieś, jakiś małym druczkiem zapis, który no, nie będzie, że tak powiem, korzystny dla Was. Nie podejmujcie się też jakiejś nielegalnej pracy, nawet jakby Wam złote kury obiecywali. Czy naprawdę warto tak ryzykować? Co jeszcze? Nie bierzemy kredytów we wtorek, bo będą Wam obiecywać naprawdę fajne tutaj środki. Ale czy znowuż jest to zobowiązanie, tak? To uwiązanie, że dajemy sobie założyć to homonto na szyję. No i bardzo duże odsetki, więc zastanówcie się, czy naprawdę gra jest warta świeczki. Natomiast yy, jest to Wasza karta, więc koziorożec jest praktyczny, pracowity, yy, bardzo pomysłowy, więc może być tak, że to Wy w tym dniu pokażecie, jak się zarabia pieniądze. Ktoś wyjdzie z, z propozycją współpracy i myślę, że dacie się związać tutaj w tą spółkę. W związkach jest silny magnetyzm, silne pożądanie i silny wpływ jednego na drugiego, więc tutaj koziorożec, jeżeli będzie chciał przekonać swoją drugą połówkę do zakupu na przykład czegoś, nie będzie z tym problemu. Zadbajcie o swoje zdrowie. Tutaj jakaś wizyta u lekarza by się przydała.
Co jeszcze? W pracy może być troszeczkę nerwowo ze względu o umowę, przedłużenie być może umowy, ale nie martwcie się, wszystko idzie tak, jak powinno. Jeżeli chcecie coś kupić, na przykład auto, uważajcie, żeby ktoś Was nie oszukał. W ogóle no diabeł to są takie pokusy, przyjemności, za które później trzeba zapłacić, ale jest to jakiś haczyk, który później no, ciągnie się za nami, jak ta ołowiana kula, że dajemy się złapać w jakąś pułapkę. Jakieś zobowiązanie, które później nas trzyma przy sobie, tak? Odsetki, kredyty. Więc tutaj uważajcie, od kogo pożyczacie. No raczej bym w tym dniu nie inwestowała, natomiast handel bardzo dobrze. Te osoby, które handlują, na pewno sporo zarobicie. Dlaczego? Dlatego, że diabeł ma gadane i wie, jak zmanipulować klienta, petenta, żeby on to po prostu kupił. Wie, jak wcisnąć towar. O, na takiej zasadzie. Dobrze. W stałych związkach może być problem tematu zdrady. Jeżeli twoja partnerka bądź partner domyśla się, że kogoś masz, mówię teraz do tych koziorożców, gdzie te trójeczki mogły się tutaj zagnieździć, no to uważaj, koziorożcu, albo to definitywnie skończ, bo kru-, po kruchym lodzie, że tak powiem, stąpasz. Czy warto ten stały związek ryzykować, tak? Jeżeli chcecie kupić nieruchomość, pojawi się atrakcyjna nieruchomość, tylko coś tam będzie w papierach nie tak. Zastanawiać Was będzie zbyt niska cena i presja sprzedającego, że, że bardzo szybko chce się pozbyć, więc tutaj coś może być nie tak, nie dajcie się naciągnąć. Samotne koziorożce, zaprosicie kogoś na randkę, będziecie się przy tym bardzo stresować i denerwować, ale no to coś będzie silniejsze i tutaj myślę, że umówicie się na któryś dzień, żeby się spotkać. Dobrze, w kwestiach finansowych mogą być jakieś oszustwa, kłamstwa, więc tutaj też przez sito wszystko przecedzajcie, co do Was dociera. No właśnie, dlaczego o tym mówię? Bo w, w środę już mamy piątkę denarów, tak? Może cieszycie się, że nie udało Wam się stracić jakichś pieniędzy. Może być powrót do zdrowia, czyli jeżeli robiliście sobie badania tutaj na początku tygodnia, wyniki są poprawne, tak? Unikniecie też zapłacenia jakiejś kary, więc jeżeli coś tam Wam groziło, jakiś mandat, jakieś tutaj coś będzie umorzone, będziecie się z tego bardzo cieszyć. Jeżeli potrzebujecie sytua-, potrzebujecie pomocy w trudnej sytuacji finansowej, bądź jakieś macie dolegliwości, problemy, e, chcecie z kimś porozmawiać. W tym dniu będą koło Was ludzie bardzo życzliwi, którzy chętnie spędzą z Wami miło czas, pocieszą Was, poprawią Wam humor. Kończy się jakaś sprawa, która trwała co najmniej od pięciu lat, e, związana z pieniędzmi. I tutaj będzie też e, bardzo, będzie koziorożec zaskoczony, bo no nie spodziewał się albo takiego jakiegoś orzeczenia, albo takiej decyzji. E, no oczywiście dla Ciebie będzie powód do radości i otwierania szampana. Dobrze. Te koziorożce, które chciały zakończyć współpracę, zakończą za porozumieniem stron. Te, które podpisują nową umowę, podpiszą ją prawdopodobnie w środę i od czwartku już będziecie mogli zacząć pracować. Te koziorożce, które się uczą bądź prowadzą własny biznes, w środę zbyt wiele nie będzie e, rzeczy do, do załatwienia. Natomiast uważajcie, żeby nie kupować niczego drogiego w tym dniu, nie zostawić gdzieś dokumentów, nie zgubić kluczy od mieszkania, odwiedzić kogoś samotnego, kto być może jest chory, a bardzo się ucieszy na Waszą wizytę. Może macie kogoś z rodziny w szpitalu, naprawdę będzie bardzo miło tej osobie, jak ją odwiedzicie. W czwartek mamy wisielca i pazia denarów. Przyjrzyjcie się troszeczkę inaczej e, sposobowi, w jaki zarabiacie pieniądze, jakie inwestujecie, jakie wydajecie, e, bądź Wasze dzieci. No dzieci już w takim, można powiedzieć, dorosłym wieku, bo to jest młodzież do dwudziestu lat, tak? Więc przyjrzyjcie się też, na co wydają, yy, czy umieją oszczędzać, czy trwonią na byle co. Niektórzy z Was wezmą sobie dzień wolny od pracy ze względu być może na dzieci. Yy, może dodatkowa praca, może jakieś szkolenia będziecie przychodzić, a może po prostu dzieci są chore i trzeba zostać w domu. Więc tutaj niektóre koziorożce od czwartku na zwolnieniu. No co w tym wisielcu, w tym czwartku? Uzbrójcie się w cierpliwość, bo na coś trzeba będzie poczekać, coś trzeba będzie przemyśleć, przyjrzeć się, tak jak mówię, z innej strony pewnym wydarzeniom. Tutaj zodiakalna panna może Wam zaproponować jakieś pieniądze. Pierwszy dzień w pracy będziecie się uczyć, obserwować, raczej na razie jakichś obowiązków poważnych nie będziecie, um, nie będziecie im poddawani. Co jeszcze w tym wisielcu? Jakiś pomysł się zrodzi na fajny biznes. Tutaj te koziorożce, które prowadzą swoją firmę, na jakiś fajny pomysł wpadniecie. Nowa inwestycja i nawet jakieś pieniądze już w tym dniu zainwestujecie. Coś kupicie okazjonalnie bądź sprzedacie, ale to raczej takie drobne. Być może trzeba będzie odwieźć dziecko na zajęcia dodatkowe. Co w związkach?
Zajmiecie się pracą, nauką i gdzieś tam no, każdy zajmie się swoimi sprawami, więc nawet nie będzie czasu, żeby porozmawiać. Natomiast no, na pewno bardzo się ucieszą tutaj wasi bliscy dla tych koziorożców, którzy znajdą pracę. Będzie też radość z podwyżki, bo te koziorożce, które mają pracę, mogą tutaj dostać jakąś podwyżkę, czyli umowę przedłużoną na nowych, lepszych warunkach. Dziesiątka denarów w piątek. Bardzo sympatyczny dzień. Przede wszystkim dobre pieniądze, świetnie prosperujący biznes. Tutaj jakieś pieniądze od rodziny, od panny na przykład, ale też niekoniecznie. E, opłaćcie czynsz, wszelkiego rodzaju świadczenia, żeby nie robić sobie zadłużeń. E, mogą być poruszone tematy zapisów majątkowych, dziedziczenia, kupno, sprzedaży nieruchomości. Tutaj właśnie, jeżeli chcecie kupić jakąś nieruchomość, w czwartek prawdopodobnie dacie zadatek i w piątek będzie umowa przedwstępna, no, albo w czwartek też tutaj umowa przedwstępna. Na coś się decydujecie, może będziecie się umawiać na oglądanie. Bardzo Wam się spodoba ta nieruchomość, tylko pamiętajcie, żeby szybko podejmować decyzje, dlatego tutaj jest ta wieża i rycerz mieczy, żebyście sobie wszystko przemyśleli, sprawdzili i podjęli decyzję, bo już ktoś ma chrapkę na tą nieruchomość, więc żeby nie, nikt Was nie uprzedził. Dziesiątka denarów to też spotkanie rodzinne w fajnej atmosferze, może odwiedzą Was dziadkowie, rodzice, teściowie, rodzeństwo, może jest ku temu jakaś okazja, imieniny, urodziny któregoś z Was. Eee, oglądanie mieszkania, tak jak już mówiłam, duże pieniądze, dobry dzień na zapytanie w sprawie kredytu mieszkaniowego. Tutaj będzie Wam przedstawiona korzystna oferta. W stałych związkach typowo rodzinnie spędzony czas. Może gdzieś sobie pójdziecie na jakąś domóweczkę, może ktoś do Was przyjdzie, jak macie domek z ogródkiem, może ognisko, może grill. Posiedzicie sobie, miło spędzicie czas. Natomiast koziorożce samotne pojadą do rodziny, albo też ktoś z rodziny Was odwiedzi, może siostra, może brat. E, Może będziecie zaproszeni właśnie na imieniny, urodziny rodzinne, jakiś jubileusz. Niektórzy z Was obchodzą też rocznicę ślubu i tutaj mogą być jakieś miłe prezenty, no, które będą dla Was bardzo zaskoczeniem. W sobotę słoneczko, przecudowna energia. Może tak. O. Bardzo ładna karta. Po pierwsze, piękna pogoda. Po drugie, dobre samopoczucie. W pracy idzie Wam świetnie i tutaj naprawdę jesteście bardzo wdzięczni, że podjęliście takie, a nie inne decyzje. Rozwijacie swoje umiejętności. Tutaj naprawdę jest stabilizacja finansowa. Bardzo miło spędzony czas z dziećmi. Być może jakieś pikniki, jakieś yy, Zorganizowane festyny, no gdzieś tam sobie pójdziecie na spacer, do parku rozrywki, miło spędzicie czas. Może Was znowuż odwiedzić rodzina, możecie oglądać znowuż piękny dom, mieszkanie, podejmować decyzje. Jest to też karta dobrego samopoczucia, no na pewno szczęścia w miłości, więc tutaj jak był jakiś kryzys, to jak się pogodzicie, to koziorożce będą naprawdę przeszczęśliwe, natomiast samotne koziorożce tutaj będą randkować, znowu zaproszeni, tu w sobotę się spotkacie i znowu miło spędzicie czas. No, koziorożec będzie bardzo zadowolony, wydaje mu się, że ta osoba dosłownie yy, czyta jego myśli, no jest yy, bardzo spójna z koziorożcem, świetnie się dogadujecie, macie podobne poglądy, podobne pasje, dużo tematów do przedyskutowania i naprawdę miło spędzicie ze sobą yy, ten dzień. Jest to bardzo dobry dzień na handel, sporo zarobicie, ogólna obfitość, bogactwo, zadowolenie, szczęście. Bardzo pozytywna karta. Jakieś dobre wiadomości ze strony rodziny. Może komuś urodziło się dziecko, bądź będzie się żenić, wychodzić za mąż. W niedzielę, moi kochani, może być jakaś awantura, kłótnia. I właśnie nie wiem, czy tu z wodnikiem, z bliźniakiem bądź z wagą. Mężczyzna po trzydziestym piątym roku życia. Może być też jakaś awaria prądu. E, nagła, niezapowiedziana wizyta kogoś. No komornicy w niedzielę to chyba nie chodzą, ale ja tutaj nie widzę, żebyście mieli jakieś problemy finansowe. Może trzeba będzie wzywać elektryka, bo będzie jakaś awaria. Eee, no, rycerz denarów, to tak by wyglądało, jakby tutaj ktoś przyjedzie po pieniądze, ewentualnie ktoś Wam pożyczy pieniądze. Może Wam też, o, może trzeba będzie zapłacić za jakąś usługę właśnie i to podwójnie, bo to niedziela, jakaś usterka. Tutaj mamy też zodiakalnego byka. Może chodzić e, o zwrot jakichś pieniędzy, o pożyczkę, o mm, naprawienie jakiejś szkody, usterki. Mm, wyjazd nieplanowany, bądź przyjazd kogoś. Hmm. Powrót kogoś. Jeżeli będziecie czuli, że coś trzeba tutaj zmienić, z czegoś się wycofać, bądź znaleźć inne rozwiązanie, to pójdźcie za tym. Może niektóre koziorożce zerwą tutaj jakąś transakcję z kimś, ale w niedzielę? No, może tak być, może pracujecie w niedzielę. Będzie awaria prądu w firmie i będziecie mogli wcześniej wrócić do domu. Może być też tak, że jako elektryk bądź jakiś specjalista macie dyżur i trzeba będzie tutaj zainterweniować, zwłaszcza jak mają być burze.
Silne wiatry gdzieś tam linię zerwie. Więc będzie może forma dodatkowego zarobku, jeżeli w tym dniu macie dyżur. Hmm. Co w związkach? W związkach yy, no jakieś ciche dni, znowu się pokłócicie o pracę bądź pieniądze, ewentualnie wyjazdy służbowe. Może być też tak, że no nagły, niespodziewany wasz wyjazd gdzieś do pracy w delegację też zasmuci waszego partnera. Chociaż ósemka kielichów mówi o tym, że jesteście między młotem a kowadłem, w jakiejś niekomfortowej sytuacji emocjonalnej, w której może, musicie jakoś zadecydować. Trudna jakaś sytuacja do podjęcia, bo z jednej strony możecie zarobić pieniądze, z drugiej strony nie chcecie zostawiać rodziny, tak? Więc tutaj na spokojnie musicie sobie coś przemyśleć, ale ten wodnik Wam tutaj nie przepuści. A wodnik to jest taki ktoś, kto jest narwany i właśnie nakrzyczy, za dużo powie, a później się zreflektuje, może przepraszać, ale to już popsuje jakby atmosferę. Może być też tak, że pokłóci się z osobą, która Was odwiedzi, właśnie z tym zodiakalnym bykiem. I ta osoba pożegna się i szybko opuści Wasz dom. No, jeżeli jest to jakiś partacz, dajmy na to, jakiegoś fachowca tutaj do pilnej awarii wezwaliście, a on tutaj no nic z tym nie zrobił, a wziął duże pieniądze, no to wiadomo, że trzeba się szybko pożegnać, jak w tym programie Usterka. Dobrze, kochani, to tyle. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich, odsłuchajcie sobie znak ascendentalny. Idą do Was jakieś duże pieniądze i naprawdę udane relacje małżeńskie, partnerskie. Kupicie sobie dom bądź mieszkanie, bo wieża tutaj to też jest dom, nowy dom, wypatrzona gdzieś nagle oferta, więc to nie, nie trzymajcie się tylko, że to jest coś trudnego w tej wieży. To może być właśnie zaskakująca jakaś niespodzianka. Natomiast tutaj zadatkujcie, żeby się nie wycofał sprzedający, bo już będzie kogoś miał, więc tutaj szybko trzeba zadecydować. Podpisać jakąś umowę, dać jakiś zadatek, nawet nie wiem, tysiąc złotych, ale żeby Wam ta osoba przytrzymała tą ofertę, bo inaczej będzie już nieaktualna, więc jeżeli tu coś bardzo Wam przypadło do gustu, reagujcie szybko i decydujcie. Wszystkiego dobrego, kochani, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do kolejnego razu.